Wyobraź sobie. Klienci powierzają Ci najwrażliwsze dane, dokumenty kontraktowe, strategie procesowe. To, co jest najważniejsze dla nich i dla działania ich biznesu. Ale w Twoim wypadku jedno niedopatrzenie z RODO, jedno niedopatrzenie z cyberbezpieczeństwa, z procedur i stajesz przed ryzykiem milionowych odszkodowań. Nazywam się Joanna Wziątek i nagrywam podcast Cyberbezpieczeństwo po ludzku, w którym wyjaśniam złożone aspekty cyberbezpieczeństwa dla firm i różnych podmiotów. Dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o tym, dlaczego współpraca pomiędzy specjalistami od cyberbezpieczeństwa, audytorami, gdzie często to ta sama osoba, i kancelariami prawnymi, to doskonała synergia, która może tylko się wzajemnie uzupełniać i zadbać o to, by wszystkie strony były zadowolone, a przede wszystkim by były bezpieczne. Chciałabym nawet powiedzieć cyberbezpieczne. Dlatego jeżeli interesuje Cię, jak cyberbezpieczeństwo współpracuje z prawem, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Przygotuj sobie coś ciepłego do picia albo zimnego, jeśli wolisz, i zostań ze mną przez najbliższe dwadzieścia minut. Wyobraź sobie, że kancelaria X, niech będzie Nowak and Nowak, otrzymuje duże zlecenie. Mają przygotować dokumentację do ubezpieczenia nowej platformy, takiej dla fintechu. Niestety w dokumentacji tej brakuje zarówno elementów dotyczących RODO, jak i przede wszystkim zabezpieczeń przed atakami ransomware. Po podpisaniu umowy klient traci dane. Z ransomware'em często nie da się dyskutować. Niestety toczy się proces o odszkodowanie za dwa miliony euro. Wyobrażacie sobie tą presję? Odpowiedzialność za te błędne zapisy, te milionowe roszczenia i utratę reputacji tej konkretnej kancelarii. No ale dosyć tego. Skupmy się na konkretnych korzyściach opartych na realnych przykładach. Oto sytuacja, która może spotkać każdą kancelarię prawną. Wyobraźcie sobie, że wasza kancelaria otrzymuje zlecenie przygotowania kompleksowej dokumentacji dla klienta, który chce wykupić ubezpieczenie od ryzyk cyfrowych.
Przeglądacie umowy, regulaminy, polityki bezpieczeństwa i nagle zdajecie sobie sprawę, że w tej dokumentacji brakuje elementów dotyczących zarówno ochrony danych osobowych, jak i cyberbezpieczeństwa. Dobrze wiecie, że to pole minowe, bo kary są wysokie. Jeden błąd może kosztować klienta fortunę, a waszą kancelarię reputację. Co robicie? Czy polegacie wyłącznie na własnej wiedzy prawnej? A może sięgacie po wsparcie tych, którzy na co dzień zajmują się gaszeniem pożarów cyfrowych i budują te wielkie fortece bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, do których przestępcy i cyberprzestępcy nie mogą się dostać. Dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, prawnicy, informatycy, specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa i audytorzy I T, chociażby ci z I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden dotyczącego bezpieczeństwa informacji. To jak taki dream team, drużyna marzeń, która wspólnie może zaoferować klientom to coś, czego nigdy nie osiągną w pojedynkę. Kompleksową ochronę w cyfrowym świecie. A mnie, jako specjalistce do spraw cyberbezpieczeństwa, zależy przede wszystkim na tym, by ten świat był bezpieczniejszy i by procedury, by oferta była pełna i złożona po to, by zapewnić wszystkim spokój i brak incydentów. W dzisiejszym odcinku chcę Was zapoznać z siedmioma regułami, które pomogą Wam zrozumieć, dlaczego specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa i audytorzy z wykształceniem technicznym, informatycznym mogą Wam pomóc w działalności na co dzień. Pierwszy aspekt i myślę najważniejszy i najbardziej oczywisty, to oczywiście zrozumienie technicznych aspektów i prawa, i ryzyk. Jako prawnicy znacie doskonale literę prawa. Ja nie mam do Was żadnego startu, ale trudno jest oczekiwać od Was, specjalistów do spraw prawa, tego byście rozumieli także technologię. Bo jak macie oceniać ryzyko związane z technologią, z szyfrowaniem, z różnymi zabezpieczeniami, które są dla Was obce, bo przecież w prawie ich nie ma. Dlatego tutaj współpraca z ekspertami do spraw cyberbezpieczeństwa, ekspertami do spraw technicznego I T pozwala Wam na precyzyjne określenie i znalezienie luk w zabezpieczeniach, które często są wymagane do pierwszej analizy ryzyka, a także do ubezpieczeń. Oraz byście skutecznie mogli doradzać w oparciu o fakty techniczne. Weźmy taki przykład.
Analizujecie umowę na wdrożenie systemu chmurowego. Tak, wiem, ważne słowo chmura. No i wiecie, że są klauzule, które dotyczą bezpieczeństwa danych i w przypadku wszystkich rozwiązań chmurowych są one niezwykle ważne i zazwyczaj obwarowane wieloma zewnętrznymi regulacjami. Ale czy wiecie, jakie konkretne mechanizmy szyfrowania są odpowiednie dla wrażliwych danych? Czy wiecie, jak dostawca stosuje uwierzytelnianie dwuskładnikowe, może wieloskładnikowe? Czy ono w ogóle jest stosowane? Czy ta firma ma certyfikaty I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden? Na te wszystkie pytania odpowiedzi dostaniecie bezpośrednio od specjalisty do spraw I T, który wychwyci te szczegóły i będzie znał te odpowiedzi tak po prostu z głowy. A one wszystkie są kluczowe dla określenia i minimalizacji ryzyka zarówno prawnego, jak i zgodności z różnymi regulacjami. Niestety bez tej wiedzy technicznej wasza ocena jest tylko częściowa. Kiedy dochodzi do wycieku danych, czas to pieniądz. I to bardzo duży pieniądz, a często bardzo dużo pieniędzy. Prawnik musi wiedzieć, jak prawidłowo powiadomić UODO, jak powiadomić poszkodowanych, ile ma na to czasu i jak minimalizować straty wizerunkowe. No ale zanim to nastąpi, to ktoś musi zidentyfikować, co tak naprawdę się stało. Trzeba poznać źródło ataku, zatrzymać, zabezpieczyć dowody. I tutaj wkraczają specjaliści od spraw cyberbezpieczeństwa. Jeżeli macie taki kontakt, jeżeli wiecie, do kogo zadzwonić, z kim się skontaktować, no to możecie spać spokojnie. Przykład? Głośny wyciek danych z platformy, której nazwy wolałabym nie wymieniać. Prawnicy zajęli się komunikacją z organami nadzorczymi, przygotowaniem roszczeń, ale jednak to zespół do spraw cyberbezpieczeństwa był odpowiedzialny za cyfrową, nazwijmy to, sekcję zwłok. Bo to oni przeanalizowali logi, to oni zidentyfikowali, gdzie i jaki był wektor ataku i usunęli luki. Bez ich pracy prawnicy no, nie mieliby pełnych danych, nie mieliby pełnego obrazu informacji do podjęcia skutecznych działań prawnych, a reputacja firmy byłaby zrujnowana. RODO. Wzmocnienie ochrony danych osobowych to kolejna trzecia korzyść. Bo RODO to nie tylko dokumenty i klauzule, to również konkretne wdrożenia techniczne, które zapewniają bezpieczeństwo danych. I tutaj to właśnie specjaliści do spraw I T, specjaliści znający się na cyberbezpieczeństwie, pomagają w implementowaniu środków technicznych i organizacyjnych, które są wymagane przez prawo, które doskonale znacie.
Przykład? Klient chce wdrożyć nową aplikację mobilną. Prawnik dba o zgodność z RODO w kontekście zgód, praw użytkowników, polityki prywatności. Ale specjalista do spraw cyberbezpieczeństwa doradza w kwestii anonimizacji danych, pseudoanonimizacji danych, szyfrowania baz danych, bezpieczeństwa A P I, architektury aplikacji, a także takich popularnych konceptów jak privacy by design, czyli chronienie prywatności tych danych. I to razem, te procedury plus ta wiedza techniczna tworzą doskonałe, zgodne z prawem i bezpieczne, cyberbezpieczne rozwiązanie. Współpraca z osobami znającymi się na cyberbezpieczeństwie, specjalistami, buduje też wasz pozytywny wizerunek, bo jesteście wtedy kancelarią, która oferuje kompleksową usługę. Oferujecie kompleksowe doradztwo, które obejmuje zarówno aspekty prawne, jak i aspekty techniczne dotyczące cyberbezpieczeństwa. Wasza kancelaria staje się jednym punktem kontaktu dla klienta. W ten sposób budujecie silną pozycję rynkową i zaufanie. A klienci przecież szukają takich rozwiązań, które zajmą się ich biznesem w całości. Przykład. Firma technologiczna, która szuka doradcy do obsługi prawnej transakcji fuzji i przejęcia. Kancelaria, która potrafi ocenić nie tylko ryzyka prawne związane z umowami, ale także ryzyka cyberbezpieczeństwa związane z przejmowaną z tą spółką. Na przykład podatności na ataki, historię incydentów, stan obecnych zabezpieczeń, będzie dla takiego klienta, dla takiej firmy technologicznej nieocenionym partnerem. Bo to pokazuje, jaką głęboką ekspertyzę i jakie proaktywne podejście jesteście w stanie zaoferować swoim klientom. Macie w swojej ofercie audyty, kontrole? Dzięki współpracy z audytorami i specjalistami do spraw cyberbezpieczeństwa łatwo możecie zidentyfikować słabe punkty, bo to audytor I T przeprowadzi wstępną analizę systemów i procedur. Pomoże Wam przygotować dokumentację, bo zespół prawny i zespół do spraw cyberbezpieczeństwa, zespół specjalistów, informatyków wspólnie może przygotować niezbędne dokumenty, które będą zarówno dobre pod kątem prawnym, jak i technicznym. No i taka współpraca pomoże Wam również przeprowadzić próbną kontrolę przed wizytą chociażby RODO. Audyty RODO i kontrole cyberbezpieczeństwa mogą być stresujące i każdy o tym wie, ale jeżeli macie u boku audytora I T, który wie, jak odpowiedzieć na pytania, które Są techniczne, które mogą być trudne i niezrozumiałe, ale takiego, który na co dzień robi tego typu kontrolę, to pomoże on Wam wcześniej zidentyfikować słabe punkty, przygotować się na pytania i wymagania tych, którzy będą takie kontrole przeprowadzali. Najprostszy przykład to takie przeprowadzenie próbnego wewnętrznego audytu, gdzie kancelaria prawna wraz z audytorem I T przeprowadza wewnętrzny audyt systemów klienta. To audytor I T sprawdzi konfigurację serwerów, polityki haseł, procedury dostępu czy logi systemowe. Wszystko to, co może potem być weryfikowane przez audytorów zewnętrznych. Dzięki temu klient czuje się spokojniej, czuje, że wie, gdzie ma słabe punkty i jak one wyglądają. A wy, jako prawnicy, macie solidne podstawy do tego, by te procedury i polityki były napisane w dobry, właściwy sposób i byście nie czuli, że nie wszystkie aspekty techniczne są dla was jasne jak słońce. Kancelarie prawne często świadczą usługi ochrony reputacji i minimalizacji strat wizerunkowych. Dlaczego? Dlatego, że prawnicy doskonale znają się na tym, co można, czego nie można. Ale mogą się tutaj przydać Wam również specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa. Dlaczego? Dlatego, że gdy dojdzie do wycieku danych lub cyberataku, to mamy na myśli nie tylko straty finansowe, ale też bardzo duży cios wizerunkowy. I tutaj, kiedy mamy do czynienia z tak dużym atakiem, z tak dużym incydentem, który może zagrozić wizerunkowi takiej firmy, współpraca z ekspertami pomoże Wam podjąć szybkie i profesjonalne decyzje w prawdziwym zarządzaniu kryzysowym. Tak, by zminimalizować negatywne skutki dla reputacji klienta. I wtedy, kiedy macie jakieś wątpliwości, co zrobić, czy odłączać serwery, czy nie odłączać, czy szyfrować dane, czy nie szyfrować, czy robić backupy, czy przywrócać, to może być bardzo trudne, zwłaszcza w sytuacji napięcia i stresu. Wtedy osoby, które rozumieją, co się za tym kryje, co się z tym wiąże, mogą Wam pomóc podjąć odpowiednie decyzje jako część zespołu. Przykładem niech będzie atak ransomware. Słyszeliście na pewno o niejednym. Ja nie będę specjalnie wymieniała teraz nazwy, natomiast zostawcie w komentarzu nazwy głośnych ataków ransomware, które trafiły na nagłówki gazet. Bo tam zespoły prawne odpowiadały za komunikację i za strategię komunikacji kryzysowej, ewentualne roszczenia.
Ale to specjaliści od reagowania na incydenty ustalili, czy dane wyciekły, czy doszło do zaszyfrowania, czy tylko niektórych systemów, czy wszystkich, czy jest backup, czy można go odzyskać. I to ta techniczna wiedza pozwoliła na odpowiednie komunikowanie. Tak, by jak najbardziej zminimalizować ryzyko tego, co trafi do mediów i co potem pozwoli na odbudowanie zaufania do takiej firmy. Współpracę ze specjalistami cyberbezpieczeństwa, audytorami I T, specjalistami do spraw I T i kancelarii prawnych z prawnikami pozwala na zwiększenie konkurencyjności i poszerzenie oferty usług. A to przekłada się na ogromną przewagę konkurencyjną. Staniecie się partnerami przyszłości, takimi, których oczekuje się w dwudziestym pierwszym wieku. Kancelaria, która potrafi doradzić klientowi nie tylko w zakresie umów licencyjnych na oprogramowanie czy w kwestii zabezpieczeń tego oprogramowania, pozyskuje klientów, którzy szukają kompleksowych rozwiązań. A więc możecie oferować usługi tak zwanego due diligence technologicznego, wdrażania systemów A I czy blockchainu, a to wszystko wymaga synergii, wiedzy prawnej i wiedzy technicznej, takiej, którą możecie uzyskać we współpracy ze specjalistami do spraw cyberbezpieczeństwa i systemów I T. Mam nadzieję, że dzisiejsze przykłady uświadomiły Wam, jak ważna jest współpraca kancelarii prawnych, prawników z osobami technicznymi zajmującymi się cyberbezpieczeństwem na co dzień. Świat prawa nie istnieje w próżni, tak samo jak technologia nie może istnieć bez prawników i bez prawa, bez norm, które wy rozumiecie i które wy doskonale znacie. Dlatego bardzo gorąco zachęcam Was już dzisiaj do tego, byście pomyśleli, jak włączyć ekspertów od cyberbezpieczeństwa, audytorów I T do strategii Waszych kancelarii. Tak, by Wasi klienci mieli pełną kompleksową ofertę, która przede wszystkim zapewni im wyższy poziom cyberbezpieczeństwa. To może być stała współpraca, to może być współpraca projektowa, konsultacje. Nie czekajcie, aż dojdzie do incydentu, który pozwoli Wam uświadomić sobie, że potrzebujecie pomocy. Bądźcie proaktywni i już dziś inwestujcie w wiedzę, budujcie partnerstwa, zasubskrybujcie ten kanał, z którego dowiecie się dużo więcej na temat cyberbezpieczeństwa, współczesnych ataków i metod obrony przed nimi. A ja mam nadzieję, że będziemy mogli mieć jeszcze okazję się usłyszeć i zobaczyć w kolejnych odcinkach mojego podcastu Cyberbezpieczeństwo po ludzku.